I w drodze na jezioro Leśne znaleźliśmy jezioro, które nazywa się Leśne. <laughs> Idziemy teraz zobaczyć organoleptycznie, czyli za pomocą patrzałek, czy to jezioro nadaje się do poszukiwań. Z widoku mapy w trybie satelitarnym wygląda to całkiem obiecująco. Jest dosyć spore to jezioro. No i teraz jest kwestia taka, czy to było uczęszczane, czy ludzie się kąpali w nim kiedyś, czy kąpią się nadal. Idziemy, idziemy. Droga nie jest jakaś trudna, ale kawałek trzeba przejść od szlabanu, bo jest zamknięty. I już widzę jakąś wodę, już wyłania się niebieski kolor z zielonych drzew. Swoją drogą fajnie, że to jeszcze tak wygląda. Minie jakieś 3 tygodnie i zacznie wyglądać to inaczej. Szarzyzna wleci na salony. <laughs> To jest to miejsce. Nie rokuje niestety. Wygląda na głębokie. Nie ma typowego zejścia, chociaż nie znaczy to, że 30 lat temu było tak samo. No ale niestety nawet tutaj nie ma opcji linii brzegowej takiej, żeby było łagodne zejście. Lecimy dalej, tam gdzie mieliśmy lecieć. I ponownie to jeziorko, to kąpielisko. Mam ze sobą sito pływające, ale to robił Janek Żyj z Pasji. Wydaje mi się, że są za słabe rurki, że będzie problem, bo tutaj akurat podebrany muł sitem to jest taka glina bardzo ciężka i obawiam się, obym się mylił, ale myślę, że będzie się wywracać, topić. Jednak to trzeba bardziej pancerne z grubszych rurek zbudować i wtedy to akurat zda egzamin. Chociaż za chwilę się okaże, czy mam rację w ogóle z tym, co mówię. Zwracam honor, sito Janka zdaje egzamin, pływa jak należy. No i tutaj mam bozię pierwszą aluminiową i super. Daję radę. Zobaczymy, co jeszcze dzień przyniesie, bo to dopiero początek. Piękne jezioro, cieszy, bo oddaje jakieś fajne rzeczy co jakiś czas. No teraz srebrny taki sygnecik, można powiedzieć. No sygnecik, tak, on jest tutaj nacięty, przez co można go jakby dostosować do rozmiaru palca. No fajny sygnał. Myślałem, że PRL-a kopię, a tutaj mamy taki wyjątkowy sygnecik i to bez żadnej paniery. Wczorajsze srebro, obrączka też wyszła w idealnym stanie, więc tutaj najprawdopodobniej pH tej wody akurat służy temu, żeby jakoś nie utleniało się specjalnie to srebro. No i super, nie ma czyszczenia w domu. Kolejna bozia, srebrna zresztą, ale wykopałem już z 50 albo 60 monet. Nie wiem, w każdym razie bardzo dużo. Biżuterii jednak jest stosunkowo niewiele w porównaniu do liczby tych wykopanych monet, ale coś tam wpada jeszcze. Jeszcze nie przejałowiłem tego terenu. Cały czas oram. Oj, nie wiem, która jest godzina, ale zabawy były chyba ze 3 godziny. Monet, no może i więcej. Monet naliczyłem z 52 chyba, albo więcej sztuk. Coś koło 55 pewnie będzie tego. Srebro Ten sygnecik, pierścionek, obrączka, nie wiem jak to nazwać. Bozia srebrna, aluminiowa bozia i to, jeżeli chodzi o biżuterię, to to jest wszystko. No chyba że kluczyk <laughs> zaliczymy. No i naprawdę nie... Jest mocno wyjałowiony teren już przeze mnie, ale myślę, że już tu nie wrócę. Za mało biżuterii. Monet wyszło tyle, żółtego nic. Trzeba szukać dalej, inne miejsce. Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. To samo miejsce co ostatnio. Jestem już tak przyzwyczajony, że rzeźbię takie miejsca, dopóki już nie będzie sygnałów, a że ostatnio było ich bardzo sporo, no to głupotą byłoby zmienianie miejscówki, skoro wychodziło mnóstwo monet, wychodziło srebro i to takie nietypowe jak na ostatnie rezultaty. Nie wyszło natomiast w tym miejscu złoto i to jest właśnie ten czynnik mobilizujący mnie, aby tu znowu przyjechać, bo wychodzę z założenia, że najpierw wyczyściłem z monet, wyczyściłem ze srebra, no i gdzieś na tych głębszych warstwach gleby jest jeszcze szansa upolować to, czego nie słyszałem ostatnim razem. Deszcz, pogoda troszkę się pochrzaniła, już robi się tak jesiennie, robi się tak bardziej wrześniowo, no bo wrzesień już praktycznie za pasem. I to też oznacza dla mnie sporą różnicę na kanale, dlatego że najprawdopodobniej przez około 3 miesiące ciężko będzie mi zrealizować jakikolwiek odcinek, a jeśli już się uda, to z dużą dozą prawdopodobieństwa nie będzie to odcinek stricte poszukiwawczy, tylko jakiś bardziej luźny vlog i zdanie relacji, co tam u mnie. W drodze na kąpielisko widziałem, że jest tu jakiś cmentarz ewangelicki najprawdopodobniej, po niemiecki. Nie zamykam auta, nikogo tutaj nie ma. Myślę, że nie ma zagrożenia, że w ciągu minuty czy dwóch ktoś mi tutaj cokolwiek zwędzi. Widzę, że wypogadza się, albo przynajmniej słońce wynurza się za chmur na chwilę. Zresztą mi to za bardzo nie przeszkadza, dlatego że ja wchodzę w pianie. Nie będzie poszukiwań w woderach, więc nawet jeśli będzie ostra ulewa, no to na pewno nie jest to coś, co mnie wygoni z wody. Jakaś aleja dębowa. Tak to się tutaj nazywało, z tego co zaobserwowałem. Naprawdę ciekawe miejsce. Stare drzewa, grube konary. No i droga. Teraz już taka bardziej jakby szutrowa, ale widać, że były ułożone tutaj kamienie wcześniej. Więc no, dosyć interesujące to miejsce. Z tej strony też te kamloty. Być może to jest już gdzieś obrzeża tego cmentarza. Gdzieś tutaj po prawej stronie. Mam nadzieję, że za chwilę to namierzę, bo szkoda mi trochę czasu. No a jestem tutaj w sumie trzeci? Trzeci na pewno raz, a może i nawet czwarty. No to tego budynku ja nie zaobserwowałem jadąc. A to ciekawe, bo wygląda jak jakiś bunkier. Ale to na pewno nie jest bunkier, tylko być może Być może co? Właśnie. Zaraz o, wchodzę tu w las, nie widzę żadnych grobowców, więc może coś mi się pochrzaniło. Ale co to jest? Co to za budynek? Jest tu masa owadów, komary latają i to niestety nieprzyjemne jest, ale dziwne. Tu też jakiś mur. Wiatr się zerwał, nie mam założonej osłonki, więc jeśli troszkę wieje, to wybaczcie. Dobra, chyba olewam kwestię szukania cmentarza, idę do wody. Szkoda czasu. Poszukiwania dalej z Equinoxem 800, z sondą snajperską. Zakres poszukiwań to poprzednie kąpielisko oraz szukanie nowego kąpieliska, które mogło kiedyś być uczęszczane, a dzisiaj nie jest. Takich informacji udzielił mi tubylec, ale trzeba będzie się przekonać na własne oczy, czy faktycznie tak jest. Teraz chowamy graty. Chusteczki, pyk, sitko i pianula. Ach, komarów tu lata. Pianeczka suchutka jak pieprz. Prawie cały tydzień nie szukałem. Sitko pływające też zabieram, bo dużo jest sygnałów takich, które muszą się mocno przecedzić przez glinę. Jak wiadomo, suchą piankę, do tego taką grubą, ciężko się zakłada. A słyszałem, że w skarpetach idzie to dużo łatwiej. No i właśnie sobie sprawdzę, czy to czasem nie mit. Skarpeta. O nie, no dużo łatwiej. <laughs> Od teraz będę nosił specjalne skarpety do butów neopremowych. Gotowy do walki. Witaj jezioro. No. W wodzie pełno takich robali pływających. Wcale ich to nie przegoniło. Dobra, pontonik wiążę sobie w pasie i od teraz ujęcia będą już z GoPro z czoła. Sygnał 7 taki właśnie sobie próbuję znaleźć. W tym nie ma. Co? To jest to. Kawałek kuleczki ołowianej na kawałku żyłki. O Jezus. Wykopałem piętnasteczkę, więc może, ale nic tu nie widzę.
Czy jest coś? Obrączki nie ma, bo bym już ją dawno widział, gdyby była. A, 10 groszy. Czy tam, znaczy grosz, grosz, grosz. Ach, nie poddajemy się jeszcze. Szybka dwunastka. I no najprawdopodobniej co tam, 20 groszy, no może 50. Ewentualnie jakieś takie drobne może sreberko by było, ale nie wiem. Nie wiem, czy wykopałem, bo tutaj się jeszcze z jakimś żelazem to ze sobą kłóci. Teraz słyszę sobie 2,27. To by mogło być złotówa z PRL-u. Ale ja wiadomo, może być też srebro, na co bardziej liczę. Teraz ten sygnał się gdzieś tam pokasztanił. Tak właśnie coraz częściej mi się tak tutaj dzieje. Gdzieś tam jakieś żelazo przeszkadza chyba. Trzeba kopać. Kopać, kopać. Zobaczymy, co tam się skitrało. Słyszę żelazo, że to maskuje, ale to ten kolor się tam przybija mocno. Snajperka to wyczuwa. Teraz dużo lepiej to wykopałem. I tak sprawdzam, bo rykoszetem mogłoby na przykład się dać wykopać jakaś złota keta. 10 zybli z brzegu. Już bardzo dużo sygnałów nakopałem, już mi ręka boli, ale ani jednej biżuterki. Jeszcze sobie takie jedno małe kółeczko zrobię i wychodzę, bo już czuję, że marnuję czas. A mógłbym w tym czasie robić inne jezioro. Kolejna piętnastka i będzie to grosz kolejny. Najprawdopodobniej, bo już dzisiaj tyle tego wykopałem, że tu akurat w jakiejś takiej dziwnej szczelinie. To jest bardzo twarda gleba w tym miejscu. Ale chyba dam radę. Tu jeszcze co wypłukam w pontoniku. No, mam czy nie? Co to kurde? Same kamloty. Chyba mam. Pokazuje, że jest 15. Dobra, widzę.
Pojawiło się kolejne 2 złote z PRL-u, które znów mogłoby <laughs> być czymś, czego szukam. Ale coraz bardziej tracę nadzieję, bo i sygnałów coraz mniej. A już tutaj poluję nawet na żelazne, bo chcę poodkrywać to, co mogłoby maskować, bo już naprawdę mi tutaj pole manewru się kurczy. Sygnał czwórka to już naprawdę jest taki no słaby ten sygnał, ale trzeba. Już pozostawię to miejsce całkowicie bezsygnałowe. To już nigdy tu więcej nie wrócę. Już taka dość głębsza woda po barki. Męczę się z jednym sygnałem. Z tego, co tam udało mi się zauważyć, to jakaś 15-16. Jednak tu bardzo dużo SPRL-u i groszówek, tak jakby rozsypane garściami. Więc ja się tu nie podniecam za bardzo. Może i wykopałem. Teraz jeszcze jakaś czternastka tam się wyłania. To była tutaj, o, zrywka. Niestety. I jakiś skorodowany kapselek. Może maskowały coś ciekawszego. I to za chwilę postaram się obczaić. Co to, jakieś do nosa zatyczka? Chyba tak. Ktoś tu skakał na główkę. Jakiś sygnał jeszcze 16 gdzieś tu słyszałem. 17 nawet. I ja bym stawiał, że to będzie 2 zł z PRL-u. Lub 5 groszy współczesne. No, wychodziłem sobie sreberko, sygnał 23. I to najpewniej <laughs> ostatnia biżuteria tutaj. A żeby to wykopać, musiałem wykopać najpierw wielkiego gwoździa. No ale jak widać, opłaciło się. Co prawda to tylko sreberko, ale i aż. Biorąc pod uwagę to, jakie dzisiaj tylko i wyłącznie kopałem sygnały. I jak będę zaraz wychodził, to trochę lepiej na serduchu. <laughs> Że jednak coś. Że jednak coś. Dobra, po poszukiwaniach szybko się ogarniam, bo komary zaczynają już tutaj mocno żreć. Tu sypnąłem fanty, za chwilę je przełożę na jakąś białą karteczkę i zobaczymy, ile nazbierane monet. Tak jak widzieliście, głównie monety i jedno sreberko.
Tak to wygląda. 22 sztuki monet. Jakaś spinka do włosów. I to mi się zdaje właśnie takie do zatykania nosa. Mogę się mylić, aż jakieś tu muchy latają. No i sreberko. Sreberko jest fantem tego wypadu. Pewnie dzisiejszego dnia. Chyba że zdążę jeszcze coś ogarnąć, to jeszcze wbiję do jakiejś wody. Jestem w Szemudzie i jadę na jezioro Otalżyno. I tak sobie pomyślałem, że może bym zjadł sobie pizzę taką pożegnalną z tym stylem bycia takim nijakim. No bo wracam do ketozy od 31, nie no, od 1 września, czyli od piątku. A od 31 czeka mnie ciężki czas, 3 miesiące jak na razie, ale o tym za chwilę. A już widać, że okres taki dożynkowy się zaczyna. Ursus C360, tu nawiany gospodarz. <laughs> Fajnie to wygląda, ale to się postarali. Jeleńska Huta. A ja lecę dalej. No Otalżyno, tam jeszcze zrobię sobie tylko jakieś papu i będzie to najprawdopodobniej klopsiki w sosie pomidorowym, bo taki słoiczek mam. Ostatni czas to mało filmów na kanale, a to dlatego, że skończył się urlop, no i powrót do pracy to wiąże się z takim delikatnym marazmem i z takim, no, przeskokiem. No ale generalnie bardzo szybko rzeczywistość dała mi kopa w 4 litery, że tak powiem. No i szybko zacząłem się przeorganizowywać. No i tutaj czekają mnie te 3 miesiące, o których wspomniałem. To wyjazd na Podlasie. No i muszę wszystko tak zrobić, aby nadal jak utrzymywać kanał Chylozaur na jakiejś tam powierzchni, żeby nie zatonął, to będą musiały powstawać filmy. Mam na to pewien pomysł. To już jest jezioro Otalżyno i taka jakby główna plaża, chociaż zniknął pomost, a wiem, że ostatnio jeszcze tutaj był, w tym miejscu. Generalnie srebro to są takie rzeczy, które z ciekawszych tutaj wychodziły, aczkolwiek za tymi trzcinami jakieś 200, chyba nawet 300 metrów, było takie wąskie gardło, takie zejście między trzcinami i tam było dobrze. Tam było złoto, łańcuch mi wpadł złoty. No i ja już tam poprawiałem, bo to wpadło, pamiętam, w tamtym czasie Garrettem AT Pro. Później Equinoxem 800 bardzo dużo tam starałem się przeczyścić, znaleźć coś jeszcze, nic nie wychodziło. Ale podobno Xterra Pro to jest taki kosiarz na złote i ogólnie na łańcuchy, więc no, to są nowe nadzieje, bo mam ze sobą, tak się składa, Xterrę i to będą dla niej właśnie tutaj nowe próby, nowe możliwości. Najpierw tylko trzeba coś jeszcze zjeść. O właśnie, coś słyszałem, że mi się w trakcie jazdy przestawiło, ale kuchenka to mi się przyda, bo trzeba zrobić sobie Paszę. Na szybkości sobie takie pulpety podgrzeję i do łedy. Niestety nie jest za ciepło, wręcz zimno. A ja chciałem koniecznie w piance wchodzić, bo w woderach to i zdarzało się zimą na takie krótkie wypady. No i to jest bez sensu w tym momencie, bo jednak okres wakacyjny to na pewno ściągnął tutaj trochę kąpiących się. No i w woderach tracę możliwości, więc najprawdopodobniej się po prostu troszkę poświęcę i troszkę pomarznę. I wiecie, do czego mi się przyda nowa podkowa? <laughs> Nowa, znaleziona podkowa nad jeziorem Borowo bodajże to było. Chyba tak, o. Garnuch jest gorący, bo dopiero przestałem gotować. Izolacja od stolika. Dobra. Tylko mało pieprzu. Ten stolik świetnie się tutaj sprawdza. Już w trakcie urlopu wieczorami go tutaj rozstawiałem. Można było laptopika odpalić, jakiś mecz sobie obejrzeć czy film. No a teraz pełni funkcję jako jadalnia. Wystarczy go odwrócić tak jakby wzdłuż i masa przestrzeni jeszcze jest. Czemu ja też wcześniej na to nie wpadłem? Już w pianuli i tak, najpierw z Xterrą jakieś 1,5 godziny i na koniec jeszcze wyjdę z 800, tak żeby po prostu zaspokoić swoją ciekawość, który detektor cokolwiek znajdzie dzisiaj. Jakiś ciężarek ołowiany pierwszy. Fancik. Ach, od razu woda po szyję. I z tego, co zauważyłem na wyświetlaczu, to chyba 33 pokazywało wartość. No i moim zdaniem to by była zrywka. Ale tak głęboko? No wiadomo, głupie pytanie, bo już nieraz się z takiej głębokości kopało. Ale zawsze jest nadzieja. Teraz ten ton się zmienił na taki bardziej ponury. Oj, kurde, co? Niestety, kaczka lufę mu. Sygnał duży, wali po uszach, ale to moim zdaniem jakaś pucha rzucona albo coś takiego. Na żelazo nie przybija, ale nie jest to mały przedmiot i chyba coś tam. O, kurde. Stara puszka. Ciekawe, czy ją ktoś wykopał i zostawił, czy ona sobie tak dryfuje tutaj od 40 lat. Wrzucę ją do torby. Chociaż nie lubię takich rzeczy na początku poszukiwań wrzucać, bo później jest problem. No ale wolę to wyciągnąć i mieć z bani.
5 groszy. Fajny sygnał na głębokości, ale nie ma jeszcze biżuterii. Tutaj wystarczy, nie będzie poprawki z 800. Od razu w pianie, kilkaset metrów dalej na inne kąpielisko, na inne zejście i dalej z Xterą, bo całkiem spoko się chodzi. Dotarłem na miejsce, fotel sobie tak wyściłałem zasłonką od prysznica, żeby nie zamoczyć fotela. Tak wygląda to miejsce. Telefon muszę pozostawić pod kablem, się ładuje. Zobaczcie, jak tam się zrobiło wąsko, jak to zarosło. No telefonik tutaj na chwilę. Ja idę szukać, a najwyżej jak coś znajdę, to później tylko pokażę. Kamerkę zostawiam sobie tutaj tak ładnie, o, z widokiem na krzaczek. No, parę dziesiąt ładnych minut zabawy minęło. No i tego, co się spodziewałem, to tak było, czyli brak fantów, aczkolwiek udało się tam jakąś bozię aluminiową znaleźć, do tego jeden grosik. No ale miejsce, no strasznie się tu stało, zarosło całkowicie. Jeszcze no ze 2-3 lata temu no było ogromne to przejście, teraz no praktycznie nikt się tutaj nie kąpie, no i zobaczcie, co natura zrobiła. Rok, dwa i całkowicie zabierze to kąpielisko, które niegdyś było mocno uczęszczane przez dużo wielu ludzi, ale teraz widzicie. Dobra, ja się pakuję. Na dzisiaj dosyć, na dzisiaj koniec poszukiwań, ale jeszcze jutro ze Zbirem lecimy, jeżeli będzie dobra pogoda, no to nad morze i będą to poszukiwania we Władysławowie, a jeśli nie, no to jezioro Coca-Cola. I tak jak obiecałem, wyłonię zwycięzcę w konkursie. Trzeba było napisać ten wierszyk albo jakąś rymowankę, a że minęło już trochę czasu, minęły 2 niedziele od tamtej pory, kiedy ogłosiłem ten konkurs, no to wybiorę dwóch zwycięzców. Dobrze? No rewelacja, wygrałem dwie osoby. Za chwilę zobaczycie screena z wierszykiem, który napisały dwie osoby wyłonione jako zwycięzcy wraz z nazwą użytkownika na YouTubie. I potem oczywiście trzeba się do mnie odezwać na maila albo napisać SMS-a, no i dalej już przez Tymona ogarniemy prezenciki, czyli te kubeczki. W ostateczności tą bozię można podciągnąć jako biżuterię. <laughs> No ale to wiadomo, mocno naciągane. Ja tutaj przyjechałem tylko ze względu na sentyment, ponieważ w tym miejscu no, miałem złoty łańcuch, no i to jest takie znalezisko, które na długo się zapamiętuje. No i z przyjemnością się wraca na takie miejsca, ale w tym sporcie nie ma sentymentów. A to oznacza tylko jedno, że trzeba szukać nowych miejscówek nieustannie. A ewentualne takie miejsca jak Władysławowo można odwiedzić sobie co jakiś czas, bo jest stały napływ turystów i tylko takie rzeczy mają sens. Pościelone, więc ja idę za chwilę lulu. Na dzisiaj to będzie wszystko. Zabieram się za montaż tego odcinka i widzimy się w następnym, ale nie wiem kiedy.
A jak chcesz, to napisz komentarz, łapa w górę, no i subskrypcja, jeśli chcesz. Do następnego. Bajo.